Siema, jestem Alfa Centauri. W tym filmiku pokażę wam, jak kopać na 7 kratek. Tym razem będzie to inny sposób. Będzie to sposób, żeby kopać na 7 kratek w poziomie. O co chodzi? Zobaczcie, normalnie w Minecrafcie kopie się tutaj, tak jak wiecie, na 5 kratek. Nie jest to zbyt efektywny sposób, bo stoniarki zazwyczaj się dosyć wolno respią, ale można kopać na 7 kratek. Także zobaczcie. Normalnie kopię sobie tutaj na 5. Widzicie, zebrałem tutaj 5 bruku. Natomiast tutaj jest jeszcze inny sposób, żeby kopać na kratek 7. Zobaczcie, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Do tego jeszcze powiem, że wyszła mała aktualizacja paczki, no Resourcepacka i będzie można sobie go pobrać. Tutaj będzie akurat specjalnie zrobiony tutaj taki piksel, na którego trzeba po prostu najechać. Zaczynamy po prostu kopać i widzicie, że mam już 7 kobla. Banalny sposób, naprawdę, słuchajcie, za ktoś sobie powie, że no dobra, ale po co kopać na 7 kratek? No to równie dobrze możesz sobie postawić jedną stoniarkę, kopać na jedną, kopać na 3. No słuchajcie, ja wolę sobie zrobić stoniarki na przykład na maksa, no bo te stoniarki mogą się na przykład niszczyć i jak będę kopał sobie na przykład na awku, no to wiadomo, że jeżeli postawię jedną stoniarkę, to ona się szybko zniszczy, a jeżeli postawię sobie na przykład 7 stoniarek, to one wytrzymają na dłużej, tak? No bo jedna się zniszczy, to druga, będziemy zastępować i tak dalej. Także cóż, no, dużo osób się w ogóle mnie pyta, dlaczego mam te piksele tutaj. Te dwa piksele są po to, żeby kopać w pionie na 7 kratek tutaj tak w dół. Natomiast ten piksel, który będzie, ponieważ jeszcze nie wrzuciłem tej paczki, tej aktualizacji, znaczy mam tą aktualizację, ale jeszcze jej nie wrzuciłem, ale wrzucę, to jest właśnie ten drugi, żeby kopać właśnie tutaj na 7 kratek. Także cóż, no to było, słuchajcie, na tyle. Na koniec chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że pojawił się jeszcze jakiś debil, co filmy podrabia i tak dalej. Nie wiem, czy on ten film usunął, czy co, ale jeżeli go nie usunął, to w opisie będziecie mieli tam w pierwszej linijce link do tego filmu, także możecie ofensywnie wejść, dać łapkę w dół, ponieważ typek po prostu skopiował mój sposób na kopanie na 7 kratek i nie wiem, myśli, że jest fajny czy co. Także no więc to było, słuchajcie, na tyle. Dzięki za oglądanie, słuchanie, cześć.